Pierwszy piątek września zawsze przypada święto Chianti, dlatego z tej okazji u mnie w sklepie zrobiliśmy degustację, na której otworzyliśmy kilka butelek i mogliśmy dosadnie sprawdzić, czy tanie Chianti z marketu smakuje dokładnie tak samo jak Chianti, za które w cudzysłowie przepłacamy. Dlatego w dzisiejszym filmie opowiem Ci wszystko, co musisz wiedzieć na temat Chianti, aby zaszpanować w towarzystwie oraz co musisz wiedzieć i na co zwracać uwagę, żeby nie dać się robić w bambuko w zwykłych sklepach. Niewątpliwie Chianti jest jednym z najbardziej rozpoznawalnych win na świecie, a jeśli mówimy o winach włoskich, no to jest również w ścisłej czołówce obok win takich jak Amarone della Valpolicella, Brunello di Montalcino, Barolo czy Super Toscany. Słynne czerwone wino z czarnym kogucikiem, jedno z trzech win, na które byli skazani nasi rodzice i dziadkowie, ponieważ obok szczonego piwa i beznadziejnej sfuzlowanej wódki tylko trzy wina były dostępne w Peweksach i ogólnie to był Egri Bikaver węgierski, był Tokaj i było właśnie włoskie Chianti. Niemniej jednak, pomimo prestiżu, jaki niosą za sobą najlepsze etykiety Chianti, uważam, że sam napis Chianti na etykiecie bywa bardzo zdradliwy. I obok napisu Bordeaux jest jednym z największych impostorów, jakich możemy znaleźć na półce z winem. Wyobraźmy sobie, że jest blok na ulicy Sezamkowej i w jednej klatce tego bloku sąsiedzi pędzą zajebisty bimber. Ten bimber jest tak dobry, że dostaje nazwę Sezam od miejsca, w którym jest robiony. Ludzie się nie miarają. I patrząc na sukces tego bimbru, w innych klatkach w tym samym bloku, przy tej samej ulicy, inni sąsiedzi zaczynają też pędzić bimber, ale jest on absolutnie obrzydliwy, beznadziejny, krzywi mordę i w ogóle wykręca duszę. Ale z racji, że też mieszkają w bloku przy ulicy Sezamkowej, to sprzedają swój bimber jako sezam. A ludzie przyzwyczajeni wcześniej do wysokiej jakości tego bimbru, widząc nazwę na etykiecie, kupują go, bo utożsamia im się to z jakością i fajnym smakiem. Jak się domyślacie, ci sąsiedzi robiący ten beznadziejny gówniany bimber niszczą reputację tym sąsiadom w klatce obok, którzy robią bimber zacny. No i właśnie tak moim zdaniem wygląda problem z winami Chianti, a przynajmniej w Polsce. Zwróćcie uwagę, że wszystkie te butelki, które tutaj są, mają te złote banderole i dla mnie absolutnie niepojęte jest to, jakim cudem wina za dziewiętnaście złotych mają dokładnie tą samą złotą banderolę, co wina z wyższej półki.
Mi się to absolutnie w głowie nie mieści.
Przecież to się w pale nie mieści, no. No przecież to się w pale nie mieści.
Ja zawsze Wam powtarzam, że złota banderola D O C G we włoskich winach jest jak Mercedes A M G, że potem się poznaje, kiedy wino jest z wyższej półki, ale tutaj kompletnie to nie działa, nie wiedzieć czemu tak jest. Trzeba na maksa uważać, dlatego powiem Wam, na co zwracać uwagę, żeby nie dać się zrobić w ciula. Przede wszystkim w dużym uproszczeniu Chianti jest to zarówno nazwa regionu, jak i nazwa wina. Chianti jako region winiarski mieści się w Toskanii, obok Pizy i Florencji, a ziemie były brane już pod uprawę winorośli i produkcję wina za czasów starożytności, byli tam Etruskowie oraz Rzymianie. Na koniec czternastego wieku powstaje tam jedno z pierwszych, jeśli nie pierwsze konsorcjum winne, natomiast na samym początku wieku osiemnastego Chianti staje się niejednogłośnie pierwszą winną apelacją na świecie. Bo generalnie walczą o ten tytuł z Portugalią, ale tak na dobrą sprawę domyślnie się ustawia, że jakby Chianti to była taka pierwsza, pierwsza apelacja. Jest to dość górzysty teren w środkowej części Włoch. Lato jest gorące, a noce są zimne, co sprzyja wydłużeniu okresu wegetacji, a co za tym idzie, przekłada się to na bardziej dojrzałe nuty aromatyczne. Dodatkowo sam region Chianti dzieli się na jeszcze kilka mniejszych podregionów i też, co jest istotne, rodzaje gleb są bardzo zróżnicowane. To również przekłada się na to, że wina mają różne charakterystyki w zależności od miejsca jego pochodzenia. Na przykład bardzo często są takie regiony winiarskie, w których, nie wiem, dajmy na to, ziemia ma bardzo dużo wapieni, więc wina zazwyczaj są mineralne. A tutaj naprawdę są piaski, są łupki, są iły i generalnie troszeczkę te wina różnią się między sobą. Warto dodać, że w sąsiedztwie Chianti w Toskanii produkowane są też takie wina jak Super Toskany, które kosztują po kilka tysięcy złotych nawet za butelkę, Brunello di Montalcino oraz mało popularne w Polsce wino Nobile di Montepulciano. Toskania i w tym przypadku Chianti słynie ze swojego czerwonego winogrona o wdzięcznej nazwie Sangiovese i zdecydowana większość wina musi być ze szczepu Sangiovese. Oczywiście można dodawać szczepy rodzime, takie jak Canaiolo czy Colorino, ale również można dodawać szczepy międzynarodowe, takie jak Merlot czy Cabernet Sauvignon. Dla Chianti po prostu Chianti udział Sangiovese musi wynosić minimum siedemdziesiąt procent, natomiast dla Chianti Classico, tego półkę wyżej, musi być to przynajmniej osiemdziesiąt procent zawartości wina. No i teraz jak rozpoznać dobre Chianti od gównianego Chianti? Przede wszystkim Nie ma czegoś takiego jak dobre chianti za dwie dychy. Nie ma czegoś takiego jak dobre chianti nawet za cztery dychy. Po prostu tak się nie da. Dobre chianti naprawdę musi kosztować te minimum sześćdziesiąt złotych, zazwyczaj od osiemdziesięciu złotych za butelkę. Po drugie, to co dla Ciebie jest najważniejsze, to musisz sprawdzić etykietę. Czy wino na półce nazywa się po prostu chianti, czy jednak nazywa się chianti, ale classico? Bo takie chianti z Biedronki czy z Żabki to jest chianti ze złotą banderolą D O C G, ale tak naprawdę to niechciany bękart, to szatan w winnej skórze. Potwarz dla producentów prestiżowych win z tego regionu, dlatego na szczęście zrobiono z tego dwie apelacje Chianti D O C G i Chianti Classico D O C G. Samo Chianti to wszystkie szroty dookoła serca regionu, natomiast Chianti Classico to jest właśnie to serce, miejsce, gdzie ziemie są najlepsze, winnice są najlepsze, najfajniejsze warunki do uprawy oraz metody produkcji. Jeśli na butelce w sklepie jest napisane Chianti Classico, to jest bardzo dobry znak, to jest duża nadzieja, że ta butelka będzie w porządku. Zwykłe Chianti to po prostu na szybko zrobione Sangiovese. Chianti Classico to jest Chianti, które przede wszystkim musi leżakować minimum rok. To jest Chianti, które jest zrobione z lepszego Sangiovese, wyższej jakości, w bardziej ogarniętych warunkach. I tak właśnie dla Chianti Classico zwykłego jest minimum te dwanaście miesięcy, dla rezerwy dwadzieścia cztery miesiące, a dla najbardziej prestiżowego Chianti Gran Selezione jest to minimum trzydzieści miesięcy dojrzewania. Te wina z reguły już poza dojrzałymi nutami owocowymi charakteryzują się też pewną ziołowością i takim przełamaniem drewnianym z racji leżakowania w beczkach. Bardzo często wchodzą właśnie takie nuty drewniane, lekko orzechowe, garbnikowe, gdzieś się pojawia wanilia, czasami tytoń, w zależności od rodzaju wina. Najwyższą klasą wina w Chianti, czyli tym Mercedesem w S-klasie, jest Chianti Gran Selezione, Chianti Classico Gran Selezione. To są wina, które są starannie wyselekcjonowane z najlepszej jednej winnicy i dojrzewają minimum przez trzydzieści miesięcy. To są wina, które są uznawane za jednocześnie najlepsze i najdroższe w regionie. Wina piękne, aromatyczne, złożone, pięknie zbudowane. Chianti Gran Selezione to przede wszystkim Chianti, który ma potencjał do starzenia. Takie wino, mając dziesięć lat, może być dalej winem fenomenalnym, ekstraktywnym, bardzo przyjemnie owocowym, natomiast takie wina marketowe po dziesięciu latach nadają się tylko i wyłącznie do wylania do zlewu. Ja ogólnie za czerwonymi winami jako tako nie przepadam, ale jakoś wyszło tak, że naprawdę dobre Chianti bardzo mocno trafia w moje gusta. Wypiłem kilkadziesiąt różnych butelek W różnym stopniu. Tutaj mogę Wam powiedzieć kolejno, jak na przykład prezentują się w zależności od skali. Mamy zwykłe Chianti Poggio al Sale, które jest z Biedronki. To jest wino za około dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Dalej mamy Roccialte Chianti, która jest z Żabki, to jest tam za dwadzieścia cztery dziewięćdziesiąt dziewięć. Chianti Riserva, bo też jest coś takiego, ale jeszcze nie Classico. I tutaj mamy butelkę również z Żabki za bodajże trzydzieści sześć złotych. Tutaj mamy butelkę, która jest u mnie w sklepie, Castello di Querceto, które jest Chianti Classico i takie Chianti Classico u mnie w sklepie stoi za prawie dziewięćdziesiąt złotych na półce. Peppoli Chianti Classico już tutaj jest troszeczkę droższe, kosztuje około sto dwadzieścia złotych. sto dwadzieścia, sto trzydzieści, coś takiego. Na przykład takie już Chianti Classico w Riservie to jest koszt około sto pięćdziesiąt złotych za butelkę. Natomiast tutaj ta fantastyczna, wyśmienita i fenomenalna, pięknie złożona, jedna z najlepszych Chianti, jakie piłem, Badia Apasignano, to jest Chianti Classico Gran Selezione dwa tysiące dwudziesty, fantastyczny rocznik. I to jest butelka za prawie trzysta złotych. Także widzicie, mamy wina od dwóch dych do trzystu i to jest absolutna przepaść. Natomiast w tej degustacji akurat przy tych butelkach znakomitość aromatyczna, complexity, złożoność, stopień rozkoszy wykładniczo rośnie po prostu wprost proporcjonalnie do ceny. Bardzo rzadko się to zdarza, generalnie na degustacjach, ale tutaj wyjątkowo jest tak, że dosłownie wino od najtańszego do najdroższego, tak samo w smaku było od najgorszego do najlepszego. Dlatego, drogi widzu, teraz wiesz wszystko, co jest naprawdę istotne i warte zapamiętania, żeby wiedzieć, o co chodzi w temacie Chianti, żeby nie dać się zrobić w bambuko i żeby nie dać się wysadzić w powietrze. Jednocześnie garść informacji, która być może pozwoli zaimponować Tobie w rodzinie, przy znajomych, bądź przy dziewczynie, bądź przy Twoim chłopaku. Pamiętaj, że dobre Chianti to jest naprawdę wino godne, to jest wino, które jest warte swoich pieniędzy i dlatego ja odradzam kupowanie takich szrotów marketowych, bo to się przekłada tylko i wyłącznie na to, że zniechęci Cię do eksploracji tego, co naprawdę jest warte swojej ceny. Jeśli lubisz wina włoskie, jeśli lubisz wina czerwone wytrawne, jeśli lubisz łączyć wino z jedzeniem, to Chianti jest bardzo wdzięcznym winem gastronomicznym, o bardzo dużym potencjale gastronomicznym, dlatego bardzo często dobre wina Chianti w karcie win w restauracji się pojawia. Dlatego gorąco zachęcam Cię do tego, żebyś spróbował prawdziwego Chianti Classico, Chianti Classico Riservy. Jeśli masz ochotę spróbować czegoś naprawdę wyśmienitego i chcesz szarpnąć się troszeczkę na większą kwotę, nie ma problemu, żebyś na przykład spróbował tę butelkę, która jest dostępna na przykład w sieci sklepów Centrum Wina. Ja ją otworzyłem, ja ją wypiłem, ja ją polecam dosłownie całym sobą. To jest jedno z najlepszych Chianti, jakie piłem. Badia Apassinano Chianti Classico z Villi Antinori, dwa tysiące dwudziesty rok, rewelacyjne wino.
Pięknie suszono-owocowe, pięknie przechodzące dosłownie w takie elementy słodkiej śliweczki, w taka aronia, w ogóle wszystko tutaj się w tym zgadza. Również drewniane, fajne elementy, lekka garbnikowość, to wino jest no, po prostu rewelacyjne. Mógłbym o nim mówić och, ach i bardzo dużo. Daj po prostu temu szansę, nie wspieraj kasztaniarstwa. Jeśli Ci się podobało, zostaw łapkę w górę, napisz komentarz. Przypominam o możliwości wsparcia mnie przez platformę Patronite. Przypominam o tym, że możecie robić zakupy w moim sklepie alkopolo by Alan Ptak przy ulicy Bieszczadzkiej dwa w Gdyni. Pamiętajcie, że życie jest za krótkie, żeby pić gówniane wino. Nie dajcie się oszukiwać, a ja się z Wami żegnam. Do następnego i z fartem.